No, witam Ciebie, Krzysztof, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, Zosiu, dzień dobry. Witam też Twoich widzów.
Tak, ja serdecznie witam Was, kochani widzowie. I znowu mam przyjemność po raz drugi przedstawić Wam Krzysztofa Markowskiego. Człowiek, jak powiedziałam, orkiestra, który bardzo wiele rzeczy robi w życiu, bardzo wiele go pasjonuje, ale jest też ekspertem, profesjonalistą w dziedzinie, o której będziemy mówić od pewnego czasu. I jego pasją stało się zdrowie, a może zdrowie córki nakierowało bardziej na dziedzinę zdrowia i w tej chwili jako ekspert zajmuje się tą dziedziną. Dziś porozmawiamy o detoksie na poziomie komórkowym. Proszę bardzo, Krzysztof, oddaję Ci głos. Jeżeli masz ochotę dodać coś od siebie, to proszę.
Przede wszystkim bardzo dziękuję za ponowne zaproszenie.
Proszę bardzo.
Bardzo się cieszę, bo Twój kanał gości tak wspaniałych właśnie gości, z którymi robisz wywiady i tematy, które są, ja oglądam, więc i od strony UFO, i od strony duchowości, i od strony właściwie jak ten świat naprawdę wygląda, więc ja się bardzo cieszę, że mogę wśród tych wspaniałych ludzi występować. No tak, temat zdrowia zainteresował mnie tak naprawdę po 40 roku życia, czyli grubo ponad 10 lat temu. I ta historia córki, którą opowiadałem, była takim kluczowym momentem, kiedy ja się w ogóle dowiedziałem, że jest coś takiego jak detoks.
Ja cię przepraszam, Krzysiu, może wiesz, bo ktoś może będzie oglądał po raz pierwszy, nie?
Bo
Bo ludzie nie szukają. Może krótko tak bardzo powiedz, jak było z twoją córką i jak jest, nie? Bo to jest bardzo istotne.
Tak, no, ona zachorowała na reumatoidalne zapalenie stawów w wieku niespełna 7 lat i była prowadzona przez klinikę reumatologii dziecięcej wśród kilkudziesięcioro dzieci i prowadzona była chemioterapią, sterydoterapią, czyli taką procedurą jak przy nowotworach. No i po 3 latach takiej terapii mieliśmy wybór, właściwie nie mieliśmy wyboru, ja to opowiadam, zachęcam do obejrzenia tego pierwszego odcinka. Natomiast my wtedy szukaliśmy odpowiedzi i to w takim razie, jeśli nie medycyna, to co? I był taki przełom, kiedy właśnie ten detoks dobrze, że się teraz pojawił, bo pierwsza rzecz, którą nam przekazali ludzie, właśnie ludzie, którzy się zajmują alternatywną medycyną, medycyną chińską, ajurwedą, wszystkim, co nie jest związane ściśle z medycyną akademicką, to to, że trzeba zrobić detoks. I nasza córka przeszła detoks właśnie tym, o czym będziemy rozmawiać, bardzo, bardzo błyskawicznie, bo to nam zajęło 1,5 miesiąca, kiedy dziecko odzyskało zdrowie. Zwracam uwagę, że mówimy o metodzie, która nie ma efektów ubocznych, więc aż trudno jest się nie dzielić czymś takim. I wracając do tego detoksu, detoks dla mnie do tamtego czasu, zanim córka zachorowała, kojarzył się jedynie z Markiem Kotańskim i z narkomanią. Że tam się przeprowadza detoks. Jest też taka procedura. Okazuje się, że po tych 10 latach jestem dużo mądrzejszy i wiem, że to jest naturalny proces naszego organizmu, który ma za zadanie utrzymywać równowagę, homeostazę. I ten proces oczyszczania odbywa się właściwie od urodzenia aż do śmierci, czyli ten detoks. Polega to na tym, że normalnie podczas naszego funkcjonowania, odżywiania się, oddychania powstaje bardzo dużo różnych metabolitów, substancji, które ciało musi po prostu wyrzucić na zewnątrz i ma do tego mechanizmy. Układ odpornościowy jest wyposażony w wiele takich substancji. O jednej będziemy mówić, która się nazywa glutation. I zdrowy organizm prowadzi ten detoks nieustannie. Czyli zdrowy organizm doprowadza do równowagi, zabezpiecza ciało przed chorobą poprzez detoksyfikację. I jak rozmawiamy w ogóle o zdrowiu, to to jest jeden z kluczowych elementów bycia zdrowym, przeprowadzanie detoksu. Jeśli nasz układ odpornościowy, jeśli nasze ciało funkcjonuje w sposób prawidłowy, to ten detoks odbywa się w sposób prawidłowy. Dla przykładu jednym z takich systemów oczyszczających nasze ciało jest system limfatyczny. Pewnie słyszeliśmy o tym, że jest limfa, jest jej przepływ, ale ten przepływ i ten ruch w limfie następuje tylko wtedy, kiedy my się ruszamy. Jeżeli byśmy rozmawiali o kolejnym elemencie zdrowia, czyli o ruchu, no to ten ruch jest między innymi potrzebny właśnie, żeby uruchamiać ten układ limfatyczny, który też usuwa wiele rzeczy z naszego ciała. Skupiając się na tym, o czym my rozmawiamy, bo mówimy o człowieku, który wymyślił metodę bezinwazyjną, metodę, która nie ma efektów ubocznych i metodę bazującą na tym, żeby pobudzać nasze własne ciało do produkcji substancji, które nam są potrzebne. Dlatego, że glutation, sam glutation to jest substancja, która jest znana od wielu lat, jest ponad 90 tysięcy badań w samym języku polskim na temat glutationu, kilkaset tysięcy w języku angielskim. To jest najsilniejszy i nazwany zarządzający antyutleniacz w naszym ciele. Czyli substancja, która ma odpowiadać za usuwanie na przykład wolnych rodników, które W pewnej ilości są niezbędne, bo na tym na przykład polega wymiana naszych komórek, że część komórek musi być zniszczona i przy tym są potrzebne antyutleniacze, znaczy potrzebne są wolne rodniki, ale przy nadmiarze, a nasz obecny styl życia powoduje ogromne nadmiary wolnych rodników. I to kwestia żywieniowa, nawet sam stres powoduje bardzo dużo, produkujemy wolnych rodników. A glutation z kolei w drugą stronę jego produkcja w naszym ciele jest upośledzana. I podam Tobie, Zosiu, i Państwu taki prosty przykład. Najczęstszym środkiem przeciwbólowym w tabletkach jest taka substancja paracetamol. I paracetamol jest substancją, jeśli ją połkniemy, powoduje bardzo szybkie zużycie glutationu. Ten glutation spada bardzo do niskich poziomów i zajmuje sporo czasu, żeby on się odbudował, więc jak się raczymy tymi tabletkami z paracetamolem, to tak naprawdę obniżamy sobie bardzo mocno odporność. I potem może się zdarzyć, że rozpocznie się jakiś proces chorobowy. Bardzo dużo mamy w otoczeniu metali ciężkich, na przykład, którymi też się zajmuje glutation. Rtęć, prawda, znana jest bardzo jako substancja, która jest szkodliwa. Rtęć na przykład była składową amalgamatów. Wiemy o tym.
Tak, których się, jak mówiłam w tamtym odcinku, nakręciłam, jak pracowałam asystentka stomatologiczna w szkole i nawdychałam się tego.
No tak.
Ja tylko jeszcze chciałam tu dodać, że bardzo cenne, że mówisz o tym paracetamolu, bo wiesz, wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy. Oni łykają przeciwbólowo i tak dalej. Paracetamol, dobrze.
Paracetamol. Mhm.
Jest reklamowany wręcz, a my wiemy, dlaczego on jest reklamowany i komu zależy na to, żeby zmniejszyć glutation w naszym organizmie, czyli obniżyć naszą odporność, prawda?
No dokładnie, jeżeli mamy obniżony poziom glutationu i antyutleniaczy, jesteśmy bardziej podatni na choroby, jesteśmy lepszymi klientami farmacji, bo kupujemy więcej tych produktów stamtąd. Natomiast wracając do glutationu, poza tym, że on <clears throat> odgrywa kluczową rolę w naszym układzie odpornościowym, między innymi przez to, że oczyszcza ciało z toksyn i z metali ciężkich, a mówiliśmy o rtęci. Ja na przykład wcześniej nie wiedziałem, że proces spalania węgla to jest proces produkcji do, jeżeli te kominy nie są odpowiednio zabezpieczone, to to, co się spala i wychodzi z komina, ma bardzo duże ilości rtęci. No jeżeli to jest w powietrzu, to jest tak naprawdę wszędzie.
Dokładnie.
Mamy kadm, mamy ołów, mamy bardzo znaną substancję, która się nazywa glifosat, tak? Roundup. Jesteśmy bardzo mocno od kilkudziesięciu lat zatruwani. Nasza woda zawiera, nawet ta kranowa zawiera, słyszałem, śladowe ilości antybiotyków, metabolitów po lekach. Więc <clears throat> jesteśmy systemowo zatruwani. I teraz zaczynamy chorować między innymi dlatego, że te substancje w naszym ciele są w nadmiarze, jest ich bardzo dużo. Dla przykładu, dlaczego obrastamy w tłuszcz? I to akurat <clears throat> przestrzeń brzucha, bioder. Bardzo często ludzie chcą się odchudzać. Mówią, no ja sobie zacznę chodzić na siłownię, zacznę biegać, jeździć na rowerze i ja zrzucę tłuszczyk. No jeżeli nie poprzedzisz tego albo równocześnie nie będziesz robić detoksu, to tego tłuszczu nie zrzucisz, dlatego że tłuszcz to jest magazyn toksyn.
Mhm. Mhm.
Właśnie taki jest mechanizm między innymi obronny organizmu, że on te substancje szkodliwe łapie w komórki tłuszczowe. I kiedyś słyszałem taką rozmowę, jeden z lekarzy się wypowiadał, że w czasie operacji, kiedy rozcinane są powłoki brzuszne, to osoby otyłe są specjalnie zabezpieczane, żeby jak rozetną, żeby to się nie przedostało, co tam wycieka z tkanek tłuszczowych do krwi. Ja nie wiem, czy to jest prawda, ale słyszałem, że to jest bardzo niebezpieczny zabieg, kiedy właśnie tkanki tłuszczowe są rozcinane, bo te substancje potrafią się wydostać. Jak się dostaną do krwiobiegu. Zresztą też są osoby, które się zajmują tym naukowo i mówią, że ilość tych substancji toksycznych w komórkach tłuszczowych, gdybyśmy nagle je wydzielili do krwi, to następuje zgon. Krótko mówiąc, proces detoksyfikacji to jest stały element naszego zdrowego życia. Po prostu trzeba się detoksyfikować cały czas.
Ja wiesz co, tak przyszło mi teraz, jak mówiłeś o tych operacjach, bo przecież zdarzały się przypadki, że operacja się powiodła w zasadzie, nie?
Mhm.
A potem nagle jakiś stan zapalny, jakiś wylew, zapalenie otrzewne i tak dalej.
Tak.
I tak mi się nasunęła taka refleksja, że bardzo prawdopodobne wobec tego, niekoniecznie tak, ale może tak być, że lekarz, który robił tą operację, nie wiedział, że trzeba takie zabezpieczenie zrobić, bo wiesz, ja osobiście jakoś nie kojarzyłam, od ciebie słyszę pierwszy raz w takim, wiesz, takim prostej rzeczy i rzeczywiście dotarło do mnie, więc jeżeli nie są dokształceni w tym lekarze, no to rzeczywiście może być krzywda dla człowieka i wszystko się powiodło, a pacjent umiera właśnie, nie?
Mhm. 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 Tak. To się może być.
Dziękuję ci za tą informację.
Mhm. Zatem jeżeli ktoś planuje odchudzanie, to musi włączyć detoksyfikację. Akurat nasza technologia plaster glutation jest bardzo prosta, bo ona powoduje podniesienie tej substancji glutation.
Mhm.
Średnio ponad 300% w 24 godziny, na to wskazują też badania kliniczne, ale jeżeli ktoś zaczyna używać glutation, to my mówimy, że to jest jedyny plaster, przy którym trzeba się obserwować, bo na przykład po naklejeniu tego plastra po kilku godzinach możemy mieć metaliczny posmak w ustach.
Mhm.
To wynika z tych amalgamatów na przykład.
Mhm. Mhm.
Możemy mieć poczucie pragnienia, chcemy pić, zaczyna się detoks.
Mhm.
Może nam się zmieniać kolor moczu. W ogóle detoks, jeżeli sobie poczytamy, co to jest, jeżeli są osoby, które na przykład stosują taki detoks suplementacyjny, są ludzie, którzy sobie robią cały weekend w domu, przygotowują sobie różne mikstury i siedzą blisko swojej toalety i robią sobie detoks, czyli oczyszczanie, czy robią na przykład sobie lewatywy z biokawy, tak?
Mhm.
Są różne metody detoksyfikacji.
Mhm.
Natomiast plaster ma tą przewagę, że nie wywołuje efektów ubocznych i noszony na ciele może być noszony na poszczególnych meridianach i może stymulować poszczególne organy, bo wiemy, że na przykład glutationu mamy magazyn w oczach czy w wątrobie. Jeszcze tylko powiem, że on oprócz oczyszczania z metali ciężkich i toksyn, ten glutation zabezpiecza komórki przed zniszczeniem. Nawet są badania naukowe, które mówią, że zabezpiecza DNA, powoduje dłuższe działanie witamin i tak jak mówiłem, neutralizuje wolne rodniki.
Mhm.
A taka ciekawostka dla osób, które zajmują się na przykład odmładzaniem czy suplementacją kolagenu. Kolagen nie wbuduje się ponieważ my tak naprawdę cała nasza konstrukcja powodująca, że stoimy, a nie jesteśmy plamą płynu na podłodze, jest spowodowane właśnie białkiem zwanym kolagen. To jest ta cała konstrukcja. I teraz do wbudowania nowego kolagenu jest niezbędny glutation.
Mhm.
Tak samo witamina C.
Mhm.
Tam jeszcze wiele innych substancji jest potrzebnych, żeby to białko powstało, ale bez glutationu kolagen się nie wbuduje. Więc znowu, jeśli mamy słabe kości, jeśli mamy słabe mięśnie, jeśli mamy źle wyglądającą cerę, to jednym z elementów może być niski poziom glutationu.
Mhm.
Co jeszcze? Glutation powoduje, że błona komórkowa komórek jest bardziej elastyczna. My czasami mówimy, pokazując, jaka jest różnica, na przykład jak weźmiesz sobie taką gąbkę ze szkoły przy tablicy, która jest sucha, ona jest sucha, to można sobie wyobrazić, że bez glutationu tak wygląda błona komórkowa.
Mhm.
Pamiętajmy, że błona komórkowa to jest miejsce, gdzie dostają się do środka, do komórki substancje odżywcze, które są niezbędne tlen, natomiast wychodzą te substancje, które są do wyrzucenia, metabolity czy jakieś zniszczone substancje, które wynikają ze zniszczenia wewnątrz komórki. I teraz, jeśli mamy odpowiedni poziom glutationu, to błona komórkowa staje się elastyczna, tak jakbyśmy wzięli tą gąbkę i namoczyli w wodzie. Tak, jak ją namoczymy w wodzie, wypłuczemy, to gąbka jest mięciutka. To jest takie porównanie, które można sobie wyobrazić. W ogóle jest tak, że glutation po mniej więcej 30 roku życia co dekadę spada nam o 10%, czyli nasza własna produkcja tej substancji spada, więc jeżeli mamy taką świadomość, co robi ten glutation, za co jest odpowiedzialny, to jest nasz własny glutation, to naprawdę warto sobie przyklejać codziennie jeden plaster z glutationem po to, żeby ciało produkowało go więcej i żebyśmy czuli się bezpiecznie, bo jeżeli sobie poczytamy, co usuwa glutation z ciała albo przed czym zabezpiecza glutation, to każdy powinien go sobie naklejać, przynajmniej po roku życia. Natomiast bardzo fajnie przez te 10 lat spotkałem wiele rodzin, wiele dzieci, które przed spotkaniem ze mną miały tak zwane sezonowe choroby. Jak już była kilkoro dzieci w domu, to wiesz, Zosiu, jak to jest. Jedno choruje, drugie choruje, trzecie choruje, na koniec rodzice chorują na przykład. Więc rodzice przyklejają taki plasterek dzieciom i dzieci dużo mniej chorują. I jest tak, że szkoła potrafi być pusta, ponieważ jest choroba, a te dzieci, które właśnie noszą glutation, są zdrowe i nie zapadają na choroby. Więc tutaj tych możliwości jest naprawdę bardzo dużo.
Wiesz, ja bym tu dodała o tej ważnej rzeczy, o której już teraz tak się głośno nie mówi, wiesz, poszło w niepamięć w pewnym sensie, ale glutation jest bardzo ważny dla ludzi, którzy przyjęli świadomie lub mniej, a chcieliby się pozbyć, przyjęli to, czego nie powinni, jak to Zygi mówi, nie? Żeby to powiedzieć, wiesz, taką okrężną drogą, a kto się domyśli.
Tak, nie ma o co chodzi.
Tak, jest to ratunek, ponieważ usuwa metale ciężkie, jak Krzysztof mówił, więc to też, jeżeli macie w rodzinie, to warto, bo to nie jest tak, że już jak się o tym nie mówi, to ci, którzy to, co przyjęli, czego nie powinni, nie znaczy, że to się nie dzieje. Zatory, wylewy są na porządku dziennym, krew zagęszczona i te udary i tak dalej, to naprawdę przedwcześnie umierają, a mogliby uwolnić się, przynajmniej w dużej mierze, od tego, co zrobili szkodliwego dla siebie sami. Tak bym to powiedziała. Proszę bardzo.
Tak, zresztą dr Judy Mikovits na samym początku, jak jeszcze miała możliwość wypowiadania się, teraz znowu ma możliwość wypowiadania się, mówiła o bardzo ważnej funkcji glutationu w procesie oczyszczania z tego.
Więc to jak najbardziej trzeba. Ja pamiętam, były robione, myśmy w Polsce robili badania kropli krwi i te badania kropli krwi były na przykład u osób, które miały jakieś tam problemy zdrowotne i poszły robić badanie krwi i widać było, że krew była posklejana, że nie było tej polaryzacji, która powoduje, że krwinki czerwone jakby pływają swobodnie we krwi, tylko były takie klastry posklejane. Myśmy to robili kilkakrotnie właśnie testując glutation i okazało się, że po naklejeniu plastra glutation już po 24 godzinach osoba, która miała to urządzenie do badania kropli krwi, nie mogła uwierzyć, że to jest ta sama osoba. Bo okazało się, że te klastry się odklejają, że następuje powrót tej polaryzacji. To jest bardzo ciekawy eksperyment, który można sobie samemu zrobić, bo ja sobie zdaję też sprawę z tego, że część osób odbierze to jako coś niewiarygodnego. Ja absolutnie w to nie wierzyłem na początku. Siedziałem na spotkaniu i słyszałem, że taki plaster ma pomóc mojemu dziecku. Dopiero jak zaufaliśmy tam temu lekarzowi z Warszawy i potem tym ludziom, którzy się tym zajmują, i jak zobaczyliśmy wyniki, no to stwierdziłem, to jest coś, co trzeba powiedzieć światu, że mamy taką możliwość, że możemy sobie stymulować organizm do utrzymywania tych substancji, które są kluczowe dla zdrowia i dla życia. I glutation jest taką substancją. Tam za tobą jeszcze z tyłu są inne,
Tak.
jest karnozyna
Karnozyna i aleon, tak.
i to jest tak zwany, my na to mówimy Trzech Króli, czy Trzy Królowe.
A ja mówię Święta Trójca. <chuckles>
Święta Trójca, tak. Dlatego, że glutation jest w ramach tej trójcy nazwany YH, czyli ma taką zdolność anti-aging, to jest potwierdzone naukowo, że glutation utrzymywany na wysokim poziomie spowalnia procesy starzenia, podobnie jak karnozyna, która została odkryta ponad 100 lat temu, zresztą przez naukowców rosyjskich. Karnozyna jest z kolei białkiem młodości, białkiem, które jest produkowane też przez nasze ciało, bo przypominam, że te plastry mają uruchamiać produkcję własnych substancji. I karnozyna odpowiada, jak sobie poczytamy, co robi karnozyna, to jako białko młodości jest na przykład taki efekt Hayflicka, to jest efekt powodujący skracanie chromosomów, czyli w jednej z teorii starzenia się jest powiedziane, że z każdym podziałem komórkowym chromosomy się skracają, aż się skracają do takiej długości, że nie ma już podziału komórkowego i komórka umiera. Więc karnozyna odpowiada za spowolnienie tego procesu Hayflicka. Jest bardzo wyraźnie w naszych testymonialach pokazana, że odpowiada za poprawę jakości skóry, ale też przyspiesza gojenie. Zresztą wielokrotnie pomagaliśmy ludziom, którzy mieli problemy z gojeniem się skóry, czy z jakimiś problemami cukrzycowymi. Karnozyna z glutationem robią świetną robotę.
A do tej trójcy jeszcze dochodzi aeon, ten granatowy, który z kolei znowu produkuje białko.
Mhm.
To białko to jest białko, które występuje w pyłku pszczelim. Jak mówi sam twórca, królowa jest wybierana wśród robotnic, jest karmiona tym białkiem w takich ilościach, które właściwie przekraczają im wagę. I gdybyśmy my jako ludzie mieli spożywać takiej ilości tego białka, no to musielibyśmy kilkadziesiąt kilogramów jego jeść dziennie, to się nie da.
Mhm. Nie.
Natomiast jesteśmy w stanie właśnie dzięki temu plastrowi podnosić poziom tego białka, a on odpowiada za bardzo ciekawy efekt, bo powoduje, że nasze ciało przełącza się w relaks. Następuje obniżenie tej nadwyżki kortyzolu, adrenaliny, czyli krótko mówiąc stres się obniża. I znowu, jeżeli popatrzymy na to, że stres to jest taka sytuacja uciekaj albo walcz, no to w stresie my jesteśmy gotowi do walki, a nie do tego, żeby się regenerować, naprawiać czy dbać o odporność, bo komórki są, ich wymiana jest ograniczona, bo w stresie mamy inne funkcje uruchomione.
Mhm. Mhm.
Co innego ma się wydarzyć. Z tym, że natura jest tak genialna, że jeśli jest jakaś walka pomiędzy zwierzakami, to to jest tego stresu 3 minuty na dobę. Taka sarenka, która jest goniona przez jakiegoś drapieżnika, jeżeli uda jej się uciec, to ona po kilku minutach macha ogonkiem, zjada trawkę i ona jest już w relaksie. Tak natura jest wychowana. Tak natura jest zaprojektowana. Jeżeli widzieliście kiedyś na przykład, jak zachowują się kaczki na jeziorze czy na stawie, które między sobą tam rywalizują, no to one potem jak się rozstają po tej kłótni, to wytrzepują tak tymi swoimi skrzydłami.
Mhm.
To jest też element rozluźniania i wyrzucania tego stresu z siebie. Człowiek jest jedynym zwierzęciem na tej planecie, który potrafi, ma taką zdolność życia w stresie 24 godziny na dobę.
Mhm.
Dlatego w 24 godziny na dobę możemy mieć upośledzony właśnie przez stres, upośledzone działanie układu odpornościowego, upośledzone wchłanianie, bo przecież jelita nie pracują prawidłowo. A to jest w ogóle temat jelit, czyli naszego drugiego mózgu, biocemu, czyli składu tych bakterii, które tam są i grzybów, jakości błony, kosmków, wchłaniania. To jest ogromny temat, który wymaga w ogóle odrębnego spotkania.
Mhm.
Natomiast Aeon można sobie po prostu przykleić. Warto go sobie przykleić, żeby poczuć, jak szybko, bo mniej więcej 10-15 minut następuje relaksacja.
Mhm. Mhm.
I dla przykładu Aeon i te nasze cudowne kółeczka, jak na nie mówimy, używają terapeuci, na przykład masażyści czy fizjoterapeuci, którzy pracują z ciałem.
Mhm.
Oni stwierdzili, że po naklejeniu Aeonu mniej więcej po 15 minutach ta osoba jak leży tam na kozetce, to ona w czuciu takim właśnie mięśniowym, tym masażowym, jakby była na trzecim, czwartym zabiegu już.
Mhm. Mhm.
Czyli tak jakby wcześniej była rozmasowywana, tak działa Aeon.
Mhm.
I teraz jeśli połączymy sobie tą trójcę, dlaczego trójca?
Mhm.
Z jednej strony mamy obniżenie stresu i zrelaksowanie ciała, otwarcie w ogóle organizmu na te wszystkie procesy. Z drugiej strony mamy bardzo silny antyutleniacz glutation i mamy przyspieszacz naprawy regeneracji karnozynę, no to przed dobą tych X-ów komórek macierzystych to był najsilniejszy system i on się nazywał właśnie YH.
Mhm.
I też rekomendujemy dla osób, które chcą odzyskać zdrowie, żeby w tym kierunku poszukać.
Mhm.
Żeby zrobić sobie 3-miesięczną kurację tymi trzema synergicznie działającymi plastrami.
Mhm.
Bardzo polecam.
Fajnie, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Ja, jak wspomniałam w tamtej audycji, jestem też w trakcie ponownego, bo na początku zrobiłam te, właściwie ja nie 112 dni, ja sobie zrobiłam pół roku na początku, wiesz, i też będziemy pewnie o tym mówić. Robiłam też reset głowy, czyli nasze energetyki, Aeon. Ja to nazywam czyszczeniem, to jest też detoks, ale trochę inny, czyli ja to nazywam jakby sprzątanie tego mułu rodowego i takiego zamulenia.
Mhm. Mentalnie, tak.
I ja to robiłam 7 razy, ale to być może w innym odcinku. Ja jeszcze chciałam dodać na temat Aeonu, bo sama tego doświadczyłam, że naklejając w te, jeżeli jest szokująca sytuacja, ktoś zmarł, nagle szok, no to ja doświadczyłam tego, przyklejając tu i tu, w takim trójkącie, do 15 minut jesteście zrelaksowani po szokującej naprawdę sytuacji.
Mhm. Ten trójkąt. Mhm.
Jeżeli i coś było trudnego ze snem, jest problem taki, że bo będziemy mówić o silencie, ale ten trójkąt, jak ja to nazywam, tu jest Święta Trójca i ten trójkąt działa rzeczywiście rewelacyjnie. Także gdybyście mieli Państwo pytania, piszcie pod filmem. Jeżeli tu na pasku piszę, zainteresowało Was to, o czym mówimy, Krzysztofa znajdziecie na Facebooku, ale ja zachęcam Was do kontaktu i jeżeli chcecie dopytać o dolegliwościach, bo to są sprawy intymne, to spotkamy się we trójkę u Krzysztofa na Zoomie i możecie zadawać intymne pytania, poradzić się, jakie kupić, jak to rozpocząć.
Tak.
Krzysztof naprawdę zajmuje się tym już bardzo długo, jest, tak jak powiedziałam, ekspertem w tej dziedzinie, także zachęcam Was do kontaktu. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i dziękuję Tobie, Krzysztof, za kolejne spotkanie.
Dziękuję, Zosiu, i dziękuję Państwu. Życzę dużo zdrowia.
Tak, i zapraszamy Was już na kolejny odcinek o śnie. Jak polepszyć jakość snu, ponieważ bezsenność jest zmorą obecnego wieku, to co powiedziałeś, w stresie jest.
Tak.
Także zapraszamy już Was, będzie wiadomo kiedy, ale kolejny odcinek będzie właśnie o jak pogłębić ten zdrowy sen, ale nie tylko, ponieważ akurat ten plasterek działa nie tylko na sen. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, dziękuję Krzysztof, do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.